Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie chciałbym wam zaprezentować stronę bestkeysdrop.pl. Jest to szybki sposób na zgarnięcie różnych gier na platformę Steam, Origin, Blizzard czy Uplay. Ok, a więc co zrobić, aby zgarnąć sobie gift code? Po pierwsze, wchodzimy na stronę, którą podam w opisie lub przypiętym komentarzu. Co to za strona? Jest to mega strona, z której możemy zdobyć wybraną grę praktycznie w 5 minut, to zaraz wam pokażę. Stronę nagrywam dopiero po 2 tygodniach, bo chciałem najpierw sprawdzić, czy naprawdę działa. Jak widać, mamy tutaj różne informacje. O, zgarnij najlepsze gry. Tutaj za chwilę przejdziemy. Tutaj mamy jakieś opinie klientów. Z tego co wiem, gry często się zmieniają na stronie, więc wy wchodząc na nią możecie mieć inne tytuły aniżeli ja. Strona wysłała już ponad 15 300 gier, z czego około 14 tysięcy jest jeszcze dostępne. Ponad połowa zestawów już poszła, więc trzeba troszeczkę się pośpieszyć. Ale jak widać, strona już trochę istnieje. Tutaj mamy filmik. Promocję czas zacząć. No tutaj mamy opis, czym w ogóle strona jest. Ok, a więc przejdźmy do tego, po co tu jesteśmy. Zjeżdżamy na samą górę i jak widać mamy naprawdę różne gry. Jest GTA 5, Red Dead Redemption 2, FIFA 20, Doom Eternal, Cyberpunk 2077. Teraz wybieramy gierkę, w którą chcemy zagrać. Najbardziej oblegane są najpopularniejsze gry, jak na przykład GTA 5 czy Cyberpunk 2077. Dlatego wezmę Hitmana 2, aby nie było po prostu komunikatu, że gra jest chwilowo niedostępna czy coś w tym stylu, jak to się może zdarzyć przy najpopularniejszej grze. Nie musi, ale jest to możliwe w godzinach szczytu. Do tego i tak chciałem sobie Hitmana zgarnąć. Bardzo lubię gry skradankowe, dlatego Hitman 2 to obowiązkowy tytuł dla mnie. A więc, aby zgarnąć sobie gierkę, klikamy zgarniam. Jak widać, przekierowało nas na stronę z formularzem. Jak widać, mamy tutaj naszą wybraną gierkę. W pierwszym polu musimy wpisać nasz nick na Steam. To chyba dosyć logiczne. Aby to zrobić, przechodzimy do naszego profilu i po prostu kopiujemy nasz nick. Teraz musimy podać nasz adres do profilu Steam. To podobnie proste. Wystarczy znów wejść na nasz profil, kliknąć prawym przyciskiem myszy i wybrać kopiuj adres strony. I teraz należy wpisać adres e-mail. Z tego co wiem, nie musi być on powiązany z naszym kontem Steam. Myślę, że ten e-mail trzeba wpisać, aby w razie problemów można było się z nimi skontaktować, czy coś w tym stylu. Dobrze, teraz klikamy dalej. I teraz nam weryfikuje. O, to już prawie koniec. Wyślij SMS, aby zgarnąć grę. No i jak widać, musimy wysłać SMS o tej treści na ten numer. To ja już biorę telefon i wysyłam. O, SMS przyszedł. To teraz go przepiszę. Nawet mi już podpowiada, bo już wcześniej sobie gift code zgarniałem.
I klikamy zgarniam. O! Weryfikacja przeprowadzona pomyślnie. Twój gift code to. Jak widać, tutaj mamy swój gift code do gry. I jeszcze znajduje się tutaj informacja, że kod będzie aktywny tylko przez 24 godziny. Myślę, że taka weryfikacja istnieje, aby ludzie nie mogli sprzedawać tych kluczy masowo czy coś w ten deseń. Ok, to teraz musimy aktywować klucz do naszego konta. Aby to zrobić, przechodzimy do naszej zakładki Steam. Klikamy po lewej na dole Dodaj grę i aktywuj produkt na Steam. I tutaj jest nasze pole do aktywacji gry. Teraz musimy wkleić wcześniej skopiowany klucz. O, aktywacja powiodła się. Twój klucz produktu został aktywowany pomyślnie. Świetnie! Zgarnęliśmy sobie gierkę w 5 minut. Jestem mega zadowolony. Dobrze, przejdźmy teraz do naszej biblioteki. Nie ma naszej gry w bibliotece. Nie chcę robić cięć, ponieważ chciałbym pokazać wszystko krok po kroku, że stronka naprawdę działa. Ale jak widać, mamy grę dodaną do konta, ponieważ możemy ją zainstalować. Dlatego przyspieszę ten fragment szukania. Dobra, już chyba wiem, o co chodzi. Steam znowu ma jakieś problemy i możemy przejść do gry tylko przez stronę na sklepie, co zaraz zrobimy. Strasznie Steam dzisiaj laguje. O, i jak widać, mam grę dodaną do biblioteki.
Show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know.
Jak widać, mam również wszystkie misje z edycji standardowej, więc dodało to, co miało dodać. Jestem mega zadowolony, stronka pozwoliła mi zgarnąć sobie Hitmana dosłownie w kilka minut. Super sprawa dla każdego gracza. Ja już swoją grę zgarnąłem, teraz czas na ciebie. Mam nadzieję, że poradnik ci się spodobał i będziesz miał ze stronki jak najwięcej tytułów. A ja się z wami żegnam. Cześć!